I witajcie, ja jestem Hebi, witam was w kolejnym odcinku z naszej serii z Might and Magic Clash of Heroes. I w tym odcinku pokończymy sobie w sumie zadania poboczne, e, które nam zostały. Tu coś jest. Mamy jakieś tam kamienie. W ogóle co nam zostało? Urolox level dziewiąty. To pewnie on jest w tej jaskini tutaj. I to chyba byłoby na tyle. No jeszcze ten tutaj nekromanta. A więc wybiera się do siedziby Ludmiły, dzieweczko. Pytanie tylko, czy jesteś gotowa? Może najpierw powinnaś sprawdzić swoją siłę w starciu ze mną? Jeśli nie zdołasz pokonać nekromanty mojego pokroju, to twoje szanse w walce z nią będą wyłącznie iluzoryczne. Golobolus. Tylko się nie oszczędzaj, nekromanto. Muszę wiedzieć, czy jestem gotowa na to, co mnie czeka. O, żniwiarz śmierci. Żniwia, żniwiarz. Uwielbiam żniwiarzy w Herosach. Dobra, ma też ma smoka. Ja nie mam smoka. Tura gracza. No to wybór jest raczej prosty. Co robimy? Ducha. No trzeba mu jak najszybciej zniszczyć tego, więc ja nawet będę robił tutaj takie rzeczy. E, niewdzięczne. Nie wiem czemu niewdzięczne, nie pytajcie mnie o to, ale są niewdzięczne. A, jeszcze dodatkowo dostaję po dwa obrażenia, a to easy. Dobra, ale nie uda mu się raczej z-, e, złożyć tego smoka, zanim Patryczek go zbije. Więc tyle dobrego przynajmniej. Tak zrób. I zrób tak. A to mi to odpowiada. Mogę mu krzywdę zrobić. Chociaż, no może mu się udać złożyć tego smoka. No, w następnej turze mu się uda złożyć smoka. A smok jest potężny tutaj, to nie ma co ukrywać. Walka z nekromantą też ciekawa w sumie sytuacja. Wiesz co, wezmij mi jednostki jakieś. Okej. Kolejna niespokojna dusza, powiedzmy. Bym ją złożył mimo wszystko. Dobra, spieprzył sprawę. Zniszczyłem mu smoka bez tego. Mógł, mógł go mieć w sumie już teraz. Kurde, jestem ciekaw. No nie, nie da się tu zmienić poziomu trudności, więc...
Czysty wjazd. Dobra, to zrób tak. Zrób tak. Zrób tak. Zaraz będzie jeszcze wjazd kolejnego ducha. Jak można być tak grubym? Zmarnować okazję na smoka. A jednak to zrobił. Myślałem, że to oleje całkowicie. Tak jak smoka. Okej, wbijają cztery ataki. Nie, trzy ataki. Dobra, nie spojrzałem źle na zombiaka. Tego tutaj, znaczy zombiaków. Tak. Tak. O. To jest coś, o co warto zawalczyć. On teraz pewnie będzie chciał zniszczyć mojego tego smoka. No i to nie będzie też głupie, tak. Żniwiarz. Okej. Dwa ataki. Nie do końca o to mi chodziło. Liczę na jakieś fioletowe. Jeden jest. Chcę jeszcze tego smoka złożyć. A nie wiem, czy będzie mi to dany. Oj, dana, dana. Rozłóż kolana. O. Nie wiem czemu, ale jakoś tak mi się chciało zrymować i... I oto jest, fraszki Patryczka. Znaczy to nie jest fraszka, to, to jest rymowanka. I myślę, że raczej ktoś już na to wpadł. W sumie ataki w ducha są takie zmarnowane, ale zaraził ją. To też jest dosyć ciekawa <laughs> opcja, zarażenie ducha tura gracza.
No to się o, po, o tych, tych zabijesz. O, mi dwa. No zawsze coś, tak. Nie należy narzekać. W żadnym wypadku. Okej. Tak to zrób. Dokładnie takie coś mi chodziło. I mamy smoczka. Co prawda już go nie zobaczymy, bo pięć tur razy dwa to jest dziesięć, więc wolałbym go jak najszybciej wykończyć. Też żeby nie przedłużając, tak, odcinka zbędnie. Ja sobie po prostu wezmę tylko jednostki. No, kolejny smok. Zrobię boom. Ile tego będzie? dwadzieścia dziewięć, więc... Więc finito. Zwycięstwo. osiemset osiem, no to to jest sporo. To jest sporo. No, od razu... Ducha jednak zostawię. Bo co prawda mógłbym zosta-, wziąć sobie tego... Mm, tego kościelnego rycerza, ale... Ale nie ma sensu. Tak myślę przynajmniej. Bo i tak już go nie zdążę wylewelować na taki poziom, jaki bym chciał. I on ma level dziewiąty. Ja bym sobie tu zapisał. Mimo wszystko. Bo to może wcale nie być takie proste. Tu mamy żniwiarzy. Stoisz przed obliczem Uroloksa, człowieku. Idź precz, albo zaraz zniszczę twą duszę. Nie interesuje mnie twoje, twoje imię. Jedyne, na czym mi zależy, to twój gorejący łeb. Kurde, ta grafika. Ogólnie Fiona według mnie ma najlepszy, najlepszy design. On ma piąty jakiegoś, jakiejś dziwnej jednostki, której chyba... Nie no, raczej jest, jak tutaj jest, no to można ją mieć. Tura gracza. Ja nie wiem, od czego zależy, czy jest tura gracza, czy... Tak. Są tutaj te takie dziwne. Nie wiem, co to ma być. Ech. W sumie dobre. Atakować duchy.
Tura gracza. Ha. Tak to zrób. Tak to zrób. I tak to zrób. I zaraz coś jeszcze wymyślimy. Tutaj po prostu zombiaczkę zrobię. A, ucieka nim. Boi się. No w sumie słuszny. dwadzieścia. Co to jest za jednostka? Ja ją chcę. Przy następnej kampanii, bo następna kampania to jest szerok. Proszę tak. Tak. A, mogłem tego. No dobra, mniejsza. O kurde. A, no w sumie dobrze. W sumie dobrze. Bo nie zniszczy mi go. Ma na trzy, trzy ruchy i na pierwszym ma piętnaście. Znaczy na pierwszym etapie tak ładowanie. To, to tak to powiedzmy sobie, żeby nie doszło do jakichś takich... I za dziewiętnaście. Ja chciałem powiedzieć, że już ma mniej życia ode mnie, ale on zawsze miał mniej życia ode mnie. Więc to jakby żadne zaskoczenie. Jeszcze co... Dobra, jak ty atakujesz? Robisz jakiegoś wilkora. No nawet fajny ten wilkor. Czemu mówię wilkor? Gra o Tron, tak? Mam strasznie jazdę na grę o Tron. Skończyłem serial i lecę z książką, tak? Książka mnie wciąg... Książka mnie wciągnęła, serial mnie wciągnął. Płakałem, jak musiałem się rozstać z grą o Tron, o tak to powiem. I za dwanaście. siedemnaście. W sumie kończ, wa kończ waś wstydu oszczędź. Szanujmy własny czas. Szanuję wasz czas, więc zakończę to jak najszybciej. Jep, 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 jep. Już mógłbym teoretycznie poczekać, ale nie ma na co. Bijmy gnoja. Pięknie, zwycięstwo. To było chyba ostatnie zadanie poboczne, więc... Więc chwalmy to. No nie nabijemy już chyba, nie zdążymy nabić kolejnego poziomu. Szkoda, szkoda. No ale...
Zlecenie wykonane. Co to mamy? Aha, tu mamy surowce. Kupmy sobie tych. Tak. Rozpruwacz. Wiedźmy. Co? To są wiedźmy czy rozpruwacz? To jest wiedźma. E, powoduje natychmiastowy zgon każdej istoty, której tylko dotknie, łącznie z nieprzyjacielskim bohaterem. Tak, e, to jest bardzo O P postać, ponieważ e, ona jak uda jej się czysty zrobić atak na bohatera, to powoduje zgon, natychmiastowy zgon, e, natychmiastowa wygrana. No tylko właśnie, dlatego właśnie jest na samym końcu. E, też trochę może źle to zrobiłem, ponieważ powinienem od razu po nią pójść i jak najszybciej ją wylewelować, bo teraz mi się czysto nie opłaca jej brać. Zlecenie wykonane, okej. Coś jeszcze? Do ostatniego tego? A nie wiem. Dobra, ale... Aha, tu można sobie jeszcze tych dokupić, ja nie chcę. Chodźmy do Ludmiły. Czyżbym już miał zakończyć ten... Czy tobie śmierć naprawdę nie dała ani trochę rozumu? Zmiataj stąd i nie wtykaj nosa w sprawy przywódców Ashan. No nie, może jednak jeszcze to nie jest ostatni odcinek. Jedyną rzeczą, jakiej, jakiej będziesz pod... przewodzić, będzie korowód czerwi spieszo... spieszących ucztować na twoich zwłokach. Bardzo, bardzo poważne słowa. E, pokonaj wroga. No, ósmy poziom to to nie jest jakaś... Teoretycznie mógłbym tutaj tę bestię naszą... O, levelować. O, ho, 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 przyjaciel. Ja już wiem, co ja robię. To się jakby... No, nie do końca o to mi chodziło. Ty, ale on nie zdobywa życia tak jakby. Aha, dobra, teraz czaję, na czym polega cały tik. Dobra, już wiem, już widzę. Tak to zrób. Tak to zrób. No i teraz po prostu przełożę sobie to tutaj. I mamy smoczka. Okej, dobra, to, to tu ci się udało. Nie możemy dawać mu składać tych, tych gnoi. No bo jak widzicie, nie służy nam to. Nie służy. Bum.
No teraz kolega powinien mieć takie... No dobra, on ma też drugi level. Tego swojego gnoja. Okej, on jest gównem generalnie. I on nie umie złożyć sobie tego. Nie, z tym smokiem mi się fajnie udało, tak szczerze. To nie da się ukryć. Kolejny smok. I też bym spróbował go złożyć. Bo jednak smoki to potęga, tak? No. Kurde, nienawidzę cię. Ja już nie powiem, czy ty, ta wiedźma nie byłaby tu dobra. W sumie, wiesz co? Trzeba jakoś tam dbać o to. Kurde, on mi zniszczy smoka. Ja pięćdziesiąt ma sześćdziesiąt cztery i on zaraz będzie atakował. Szkoda mi tego smoka jednak. Tyle dobrze. Tak tutaj. Tego usuń. Tego daj tutaj. No i mam po smoku. Przynajmniej zatrzymam jego atak, tak? Chyba. Mi się wydaje przynajmniej. Tak. No szkoda mi tego smoka, naprawdę szkoda. Ja nie wiem, co ty kminisz, człowieku. To zaraz znowu to zniszczysz. Chociaż nie no, złożysz go. Już mam nadzieję, że... że ci się to za specjalnie zaraz zepsuje. No muszę tak robić, żeby cokolwiek tu złożyć. Muszę się nie skupiać na atakach na tych jego kosmitów. Tylko na... aby to nazwać... E, atakach na niego. Nie na jego specjalną jednostkę, tylko... Tylko właśnie na niego samego.
Okej. Trochę tych jednostek już jest. To nie będzie, właśnie, ze smoka cały czas brał po jednym. Myślałem, że zostawi go w spokoju. Teraz nagle zaczął składać. Ach, no nic. Myślę, że zobaczycie, jak atakuje smok, więc bez problemu. Okej. Coś tam się jednak tworzy. Okej, smoka nie tknął. Tyle dobrze. No, jestem ciekawy. No w sumie ta kampania dosyć szybko poszła, tak nie wiem, nie, nie wiem ile odcinków już wyszło, tak szczerze, bo nagrywam to tak jakby na zapas. Szczerze się przyznam, bez bicia. No bo muszę, tak, muszę jakoś to rozwiązać, tę sprawę. Okej, za cztery. Zawsze coś, tak, zawsze coś. Nie należy narzekać w żadnym wypadku. Dobra, wzywaj jednostki. Czy ja wiem, czy, czy to cokolwiek naprawiło? No nie wiem, a w sumie dobra, daj mi tu tego. Tu zrobimy zombiaka. To jedziemy z kapturzystami. <clears throat> Dawaj tu jak najwięcej jednostek. Niekoniecznie do ataku służących. Przynajmniej smok będzie silniejszy. dwanaście. Nie wiem, czy się z tego powodu cieszę. Tego tak. Dobra, mamy ducha. Tyle dobrze. <coughs> Tam się w jakiś sposób zabarykadowaliśmy. Więc tyle dobrze. Czemu dajesz tu tych? Nie odbieraj! Mój smok byłby mocniejszy.
O, koniec. Smok za osiemdziesiąt dwa zadał. Jest win, jest win, jest win, jest win. pięćset pięćdziesiąt. Nie wiem, czy to smoka jakoś w jakiś, jakikolwiek sposób wyleweluje. Nie, nie wyleweluje. A jeden smok w dół. No tak, bo tamten mi go załatwił. Otrzymałem. Dobra, tam nie mogę iść. Ale zanim pokonamy go, ja bym jednak tutaj zakończył. I to było na tyle, więc jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, jeśli chcecie coś zapytać, czy dowiedzieć mnie, poprawić, piszcie komentarze, jeżeli kanał wam się spodobał i chcecie być na bieżąco, subskrybujcie, więc cześć i do usłyszenia.